Witam serdecznie. Dziś trening stabilizacyjny. Będziemy wykonywać ćwiczenia w różnych pozycjach, w pozycji stojącej, siedzącej czy też leżącej. Zaangażujemy tutaj nasze mięśnie głębokie, które są odpowiedzialne za nasz gorset mięśniowy. I myślę, że poradzicie sobie z tym treningiem doskonale. Będzie też dużo ćwiczeń, gdzie wykorzystamy tutaj naszą równowagę, dlatego musimy mocno mieć wszystkie mięśnie spięte i bardzo precyzyjnie wykonywać każde jedno ćwiczenie. I będziemy wykonywać te ćwiczenia w takim systemie trzydzieści sekund ćwiczę i piętnaście sekund odpoczywam. W tych piętnastu sekundach zawsze będę mówiła, jakie jest następne ćwiczenie, abyśmy mogły się przygotować i, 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 no i przejść do, do tego kolejnego. Dobrze. Pierwszym ćwiczeniem, jakie wykonamy przez trzydzieści sekund, najpierw na jedną nogę, potem na drugą, będzie jaskółka. Wydłużymy nogę, wyciągniemy ręce do przodu, gdzie noga z ręką stworzą jedną linię. To zacznijmy. Tak, przygotujmy się, aby wygodnie, pewnie, bezpiecznie stanąć na jednej nodze. Ręce wysuń do przodu. Spróbuj wyprostować nogę i trzymaj trzydzieści sekund. Jeszcze dwadzieścia. I ostatnie dziesięć. Dobrze, powolutku. Odłóż nogę. To samo wykonaj na drugą stronę. Po piętnastu sekundach przerwy. Dobrze, jeszcze pięć sekund przerwy. Stań już wygodnie na nogę. Wyprostuj i ręce wysuń do przodu. I trzymaj piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści sekund. Tak, trzymaj, trzymaj. dziesięć za nami. Cały czas oddychaj, dotleniaj mięśnie. I ostatnie dziesięć.
Dobrze, powolutku odpuść. Tak, tutaj nasza równowaga wystawiona była na sprawdzian. Dobrze. Następnym ćwiczeniem będzie odbicie obu nóż i lądowanie na jednej nodze. Raz na prawej, raz na lewej. Dobrze, to piętnaście sekund już mija. Tak, stań sobie wygodnie i hop i wróć. I hop i wróć. I trzydzieści sekund. I przytrzymaj. I ostatnie pięć. Dobrze, odpocznij przez chwilkę. Następnym ćwiczeniem będzie odbicie obu nóż i lądowanie na dwóch stopach. Tak, jeszcze pięć sekund. Dobrze, go. I wróć. I wróć. Lekko usiądź w przysiadzie. Jeszcze piętnaście. I ostatnie dziesięć. I pięć. I ostatnie powtórzenie. Dobrze. Odpocznij te kilka sekund. Dobrze. Stań wygodnie. Na jednej nodze, drugą trzymaj w zawieszeniu z tyłu i dotykaj podłogi. Hop. I prostuj się. I tak trzydzieści sekund. Jeszcze połowa. Trzymaj, trzymaj równowagę.
I dziesięć. I pięć. Dobrze, wystarczy. To samo wykonajmy na drugą nogę. Po tych piętnastu sekundach przerwy. Tak, jeszcze, jeszcze chwilkę poczekaj. Stań wygodnie na drugą nogę, drugą do tyłu pochyl i zacznij, go. Trzymaj, trzymaj równowagę. I połowa za nami. I ostatnie dziesięć. I pięć. I ostatnie powtórzenie. Dobrze. Odpocznij te piętnaście sekund. Ja tu mam ściągę. W zeszycie napisałam sobie wszystkie ćwiczenia. Tak, kolejną stabilizacją będzie stabilizacja boczna dla naszych mięśni skośnych brzucha. Dobrze, podnieś jedną rękę w górę, drugą zostaw na dole i hop. I zacznij. I nisko do dołu zjeżdżaj z ręką. Jeszcze dziesięć sekund. I ostatnie pięć. Dobrze. Po piętnastu sekundach przerwy wykonajmy to wszystko na drugą stronę, czyli druga ręka. Drugi bok i, i dół. I zacznij. I ostatnie dziesięć sekund.
Oddychaj. I pięć. I ostatnie powtórzenie. Dobrze, powolutku odłóż rękę. Dobrze. I kolejnych naszych piętnaście sekund przerwy. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Dobrze. Przejdźmy do szerokiego stania. Stopy na zewnątrz. Przejdź do dołu, ręce wysuń do przodu i tak piętnaście sekund potrzymaj. Wyprostuj plecy, ręce wyprostowane do przodu. Połowa za nami. Jeszcze troszkę. Jeszcze dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa i odpuść. piętnaście sekund. Odpocznij. Dobrze. Bardzo podobnie, ale w przysiadzie, gdzie nogi mamy razem. Tak, ja już bokiem. I ręce też do przodu wysuwaj. I potrzymaj. Jeszcze piętnaście. I ostatnie dziesięć. osiem, sześć, cztery, dwa i swobodnie wstań i odpocznij te kilka sekund. Potrzymaj tą pozycję odpoczynku. Dobrze, kolejnymi ćwiczeniami będą ćwiczenia w pozycji siedzącej. Przygotuj matę i usiądź sobie na macie. Tak, jesteśmy już na macie w pozycji siedzącej. Dobrze. Spróbuj być na przedramionach, nogi wysuń do przodu i podtrzymaj tą pozycję przez piętnaście sekund.
Jeszcze dziesięć. I ostatnie pięć. Dobrze, odpuść. Bardzo podobnie spróbujemy już z rękoma w zawieszeniu w powietrzu. Te piętnaście sekund odpoczywaj. Dobrze, spróbuj ręce, wys- nogi wysunąć, ręce do przodu i trzymaj piętnaście. piętnaście, po czym następne piętnaście, czyli trzydzieści. dziesięć już za nami. Jeszcze dziesięć i pięć. Dobrze, powolutku odłóż wszystko. Odpocznij te kilka sekund. Tak, siedząc sobie wygodnie na macie. Dobrze, w pozycji bocznej. Spróbuj rękę jedną zostaw na podłożu, drugą połóż przed sobą. Unieś nogi, bok i trzymaj. Tak zwany scyzoryk, ale troszkę łatwiejszy. I trzymaj te trzydzieści sekund. Jeszcze piętnaście i dziesięć i pięć. Dobrze, odłóż nogi. Przejdź sobie już na drugi bok. Odpoczywaj w tym, tak, w tej zmianie pozycji. Na przedramieniu, dłoń na podłodze. Gdy piętnaście sekund minie, uniesiesz nogi wysoko po skosie w górę i trzydzieści sekund wytrzymajmy, tak, wspólnie razem. I trzymaj nogi. I trzydzieści sekund. dziesięć za nami. Kolejna dziesiątka i jeszcze tylko dziesięć sekund. I pięć.
Dobrze, powolutku odłóż nogi. Przejdź do klęku podpartego, dłonie na podłodze, kolano unieś. Unieś nogę, unieś rękę, prawa noga, lewa ręka i trzymaj tak trzydzieści sekund. Wyciągając, wydłużając całe ciało. Tak, trzymaj, trzymaj. Jeszcze piętnaście i dziesięć, pięć. Dobrze, odłóż wszystko. To samo z drugą nogą, z drugą ręką. Noga prosta, ręka prosta i trzymaj. Trzymaj, trzymaj jeszcze tą pozycję. Prawa noga, lewa ręka lub odwrotnie. Połowa za nami. I jeszcze dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa i powolutku. Odłóż wszystko. Odpocznij przez chwilę, bo za chwilę położymy się w leżeniu przodem, tylko brzuch będzie spoczywał na macie, ręce i nogi uniesiemy w górę. Tak, jak ja troszeczkę tutaj uciekam, widzę, z kamery, to spróbuję położyć się bokiem, abym była może bardziej widoczna. Dobrze, i unieś nogi, unieś ręce i trzymaj tak trzydzieści sekund. Ręce góra, nogi góra. Połowa za nami. Jeszcze dziesięć i pięć. Dobrze, i odpuść. Odpocznij te trzydzieści, te piętnaście sekund, przepraszam, trzydzieści sekund ćwiczę, piętnaście sekund odpoczywam. Następną pozycją, jaką, jaką przygotuję, będzie deska. Deska niska, czyli na przedramionach, na palcach i tak również wytrzymajmy trzydzieści sekund. Na przedramiona, na paluchy, plecy proste, lekko pośladki uniesione w górę i trzymaj tak trzydzieści sekund. Już czas leci, dziesięć sekund za nami, kolejna dziesiątka już ruszyła.
Połowa. I jeszcze dziesięć. I pięć. Dobrze, powolutku odłóż nogi na podłogę. Następnym ćwiczeniem, jakie wykonamy, będzie wysoka pompka i będziemy rękę wysuwać w prawo i w lewo. Raz w prawo, raz w lewo. W spokojnym, wolnym tempie. I tak trzydzieści sekund. Unieś już pośladki, brzuch, nogi troszkę szerzej. Jestem w jednej linii i unoś. Raz prawą rękę, raz lewą. I zacznij tak trzydzieści sekund. I start. dziesięć za nami. Połowa. I dziesięć. Dobrze, powolutku. Odłóż nogi, odłóż ręce. Odpocznij tak przez chwilę. Znów przejdę do niskiej pompki na przedramionach i będę tym razem nogę unosiła w górę. Raz prawą, raz lewą. Dobrze. Na przedramionach nogi wyprostuj i hop, i hop. I czas, start. Połowa za nami. Jeszcze dziesięć. Dobrze, powolutku odłóż wszystko. Trening już za nami, stabilizacja. Wykonajcie ten trening dwa razy, czyli wszystko, co wykonałyście teraz, wykonajcie jeszcze raz. Tak, to dwie serie. Dwie serie, każde ćwiczenie po trzydzieści sekund, piętnaście sekund przerwy. Pamiętajcie z tą równowagą, aby ją o sto procent lepiej wykonać niż ja, bo ja tam miałam duże problemy z nią, często się tam chwiałam i prawie bym tam upadła.
Ale postarajcie się to zrobić na pewno lepiej niż, niż ja. To na razie, papa, pa, do następnego treningu.